Trzeba ją przewinąć całą.
Wyciągarka, że jest źle wyciągarka e, nawinięta, zaraz zobaczycie, jest lina nawinięta z góry bębna, a nie z dołu.
Już, już ją trzeba prze... Bo jest lina odwrotnie nawinięta.
Jest to właśnie doskonały przykład na to, że warto takie ćwiczenia robić, warto sprawdzić sprzęt, który e, posiadacie w swoich jednostkach.
No.
No i tutaj będziemy tą linę całą przewijać, żeby można było z niej bezpiecznie skorzystać, ten pojazd faktycznie ewakuować z tego terenu.
Y, druga sprawa. Czy macie może bloczek do tej wyciągarki?
Powinno być z, z dołu no, nawinięta, tu jest z góry.
Zblocze i krążek.
A, widać, widać, teraz widzę, widzę,
Tak jest,
Nie
no.
tak jest, bo teraz to rozprujemy rolki, rozprujemy poprzeczki, więc tak być nie powinno.
do, bo niedobrze, bo, bo, bo powiem, o co chodzi. To jest bardzo ciężkie auto, a to delikatna wyciągarka <laughs> za nie.
Można to w prosty sposób po prostu jakoś obrócić, czy coś?
I, I ja nie wiem, czy ona ją uciągnie.
Czego tu jest, czy tu jest problem?
Jak będzie problem,
W konstrukcji,
E, znaczy problem
to trzeba
czy
jest, w,
będzie go
zamontowaniu?
nie, problem jest, że lina jest nawinięta w drugą stronę, tą linę całą rozwiniemy i po prostu od dołu ją nawiniemy.
wyciągnąć na linię, bo szkoda wyciągarki, po prostu, żeby jej nie spalić. Jak nie będzie chciał iść, to zaraz zobaczymy, nie? Natomiast miejcie, miejcie uwagę, że to nie jest typowo wyciągarka do takiego samochodu, nie?
Jest źle nawinięta, nie po prostu. O, proszę bardzo, pojazd specyfikacji terenowej, jest to kategoria trzecia pojazdów gaśniczych.
Powinniście sobie dokupić właśnie zblocze, żebyście mogli tą wyciągarkę, no jakby oszczędzić jej zużycie, no.
Iveco bardzo często na naszych szkoleniach gości.
Ale to obraz, zblocze my mamy.
W naszej ocenie jest to jeden z lepszych pojazdów terenowych.
Zapytamy Dominika. Dominik, czy mamy zblocze?
Zblocze mamy. Dobra, trzymajcie te miśki.
Bo będzie potrzebne, bo tu chłopaki nie mają, a szkoda wyciągarki, więc lepiej, żeby użyli zblocza i oszczędzili jakby wyciągarkę i umożliwili uciągnięcie tego samochodu, bo przeważnie te wyciągarki elektryczne są za słabe do tych samochodów.
To idziemy.
One są przygotowywane głównie do działań ratowniczych, pomocniczych. Natomiast jeżeli używamy jej do wyciągania samochodu, musimy jej na tyle pomóc, żeby ta wyciągarka po prostu nie, nie została spalona, nie została zniszczona.
Czyli jakie są sposoby na wyciągnięcie? No, o wyciągarce mówiłeś, że nie będziemy robić. To jakie jeszcze sposoby?
Jeżeli, znaczy dobra, najpierw spróbujemy wyciągarkę, tak jak było tam na części teoretycznej.
Okej.
Żeby zwiększyć jej uciąg, zastosujemy zblocze. Wtedy siła tej wyciągarki będzie dwukrotnie większa.
Mhm.
E, I wtedy, jeżeli to nie pomoże, będziemy widzieć, że ta wyciągarka nie daje rady, no to trzeba będzie wziąć normalną linę, grubą, drugi samochód i go po prostu wyciągnąć samochodem. Ale ponieważ ta wyciągarka w ogóle była źle zwinięta na początku, bo tam jak go odebrali chłopaki z serwisu, no to ktoś tą linę nawinął na serwisie odwrotnie, do góry nogami, no to teraz oni ją przy, przy okazji tego wyciągania przewiną ją prawidłowo, tak żeby ona była nawinięta od dołu na ten bęben.
Aha. Rozumiem. To bardzo ważna informacja o, o tym, żeby zwracać uwagę, jak jest ta wyciągarka nawinięta.
No.
Teraz jeszcze mam takie pytanie. O, zbloczę, tutaj jest zblocze.
Tak jest.
Tak jest, to jest właśnie ten element, którego często brakuje na wyposażeniu pojazdów e, uterenowionych i terenowych. Powinien być to standard, jeżeli w pojeździe jest montowana wyciągarka. Powinien być komplet zblocze, komplet szekla, komplet e, taśmy, które są faktycznie wykorzystywane podczas pracy z wyciągarką.
Teraz powiedzcie mi, powiedzcie mi teraz, panowie, zasady B H P przy, przy użyciu liny, nie wyciągarki. W jaki sposób to trze-, trzeba z-, zrobić? Jakieś uwagi, żeby zrobić to bezpiecznie?
Pierwsza sprawa to jest taka, że Wszyscy obsługujący powinni mieć rękawice. Potem, jeżeli już się zacznie ta część pracy rzeczywistej, to e, wszystkie te osoby powinny zejść z tej przestrzeni, na której ta lina może się zerwać. Tu najbliższą osobą, która może się tej wyciągarki znajdować, jest pilot, bo on musi obserwować jej pracę, musi widzieć, czy lina się prawidłowo nawija, czy coś się nie, e, złego nie wydarzy.
Jakie...
Dobrze by było, żeby ta osoba też miała na przykład hełm założony, bo to jeżeli się coś urwie, no to, no to wiadomo, lecą przedmioty, nawet nie sama lina, lina może poderwać kamień z ziemi, może poderwać jakiś element, oderwać jakiś element zaczep, zaczepu, jeżeli jest źle wyprodukowany w samochodzie, albo liny, śruby są naderwane, czy coś takiego, więc miejmy na to uwagę, że takie coś się no, zdarza, nie często, ale się zdarza. Druga rzecz, jeżeli jest jakiekolwiek zaburzenie, linę możemy obciążyć takim obciążnikiem wykonanym, albo są to fabryczne obciążniki, albo improwizowany w postaci taśmy, węża, kurtki, czegoś, co jeżeli by ta lina się zerwała, ona spowoduje, że ta lina upadnie na ziemię i poleci po ziemi pod samochód, a nie do góry, nie w osoby, nie w szybę.
Wystarczy kurtka na przykład, czy tylko koc, tak?
Na, tak jest, kurt
Wystarczy kurtka, odcinek, cokolwiek, co jest ciężkiego, na tej linie można położyć. Też warto pamiętać, że jak obsługujemy linę, to lepiej ręce po niej przekładamy z ręki do ręki, a nie po prostu tą linę e, suniemy między rękami.
suniemy, ponieważ wtedy może lina, jak jest zadra, zahaczyć rękawicę i wciągnąć nam do ślizgu, no i wtedy wiadomo, siła wyciągarki jest taka, że może połamać, obciąć palce, nie ma.
Zostań strażakiem. Na maniaczku.